Cześć, moja Gym Bestie. Zróbmy sobie razem unboxing paczki z Shotguna. Temat przewodni to jest wiosenny vibe i ja potrzebuję poczuć wiosnę, więc wprowadzimy trochę kolorów do moich outfitów na siłownię. Mamy tutaj cztery rzeczy i trzy z nich są w tym samym kolorze. I zacznijmy tak naprawdę od stanika. Ja zamówiłam rozmiar M. Do kompletu zamówiłam sobie również spodenki. Powiem szczerze, że to są jedne z krótszych spodenek, które mam w swojej szafie, więc sprawdzimy, czy będzie mi to przeszkadzało, czy nie. Tak się prezentuje cały zestaw i tak naprawdę to jest idealny stanik, ze względu na to, że on ma przepiękne wycięcie na plecach, co powoduje, że ten stanik nie jest taki nudny, ale z drugiej strony przód jest zabudowany, co ja właśnie lubię w stanikach. Jeżeli chodzi o spodenki, to owszem są krótkie, ale że jest to jeszcze taka długość, która według mnie, u mnie na przykład odpowiada, pomimo tego, że ja nie do końca lubię moją wewnętrzną stronę ud. No i tutaj mamy przepiękne profilowanie na pośladkach, ze względu na to, że mamy scrunch, ale to nie jest taki scrunch, który jest chamskim scrunchem, tylko jednak taki dosyć subtelny. Ponieważ spodobał mi się tak bardzo ten komplet, to wzięłam sobie również leginsy, także sprawdźmy, jak to wygląda w leginsach. Tak się prezentują leginsy i jak i leginsy, tak i spodenki mam w rozmiarze M. I przy spodenkach myślę, że M jest dla mnie ok. Przy leginsach zastanawiam się, czy jednak mogłabym nie mieć troszeczkę mniejszych. Dajcie znać, co myślicie.